Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tym razem mam dla Was książkę Kobieta, która przeciwstawiła się Facebookowi od Frances Haugen, również z wydawnictwa Prześwity. I jest to książka opowiadająca historię sygnalistki, która chciała opowiedzieć światu o patologicznych praktykach, które były robione w Facebooku, kiedy tam pracowała, o czym być może ci, którzy bardziej się interesują mediami społecznościowymi, coś słyszeli. Książka jest dość podobna do książki Fei Fei Li, Moje światy sztuczne i realne, którą recenzowałem w zeszłym tygodniu dla Was. Z tym, że moim zdaniem jest trochę słabsza. Struktura jest podobna, czyli na początku króciutko jest opowiadane o tym, co nas tam najbardziej interesuje. Później mamy biografię autorki, później mamy troszkę jej takiej ścieżki zawodowej i na końcu wreszcie docieramy do mięsa. Ale czemu daję jej tylko 7 na 10? Co mi się w niej nie podobało, a co było całkiem spoko zrobione? O tym możecie się dowiedzieć więcej w recenzji na YouTube. I to już wszystko. Dzięki. Cześć!